What the hell? Oh my god, no way, yeah, yeah. Dawaj, dawaj, Uran. Dobrze. Teraz ty, Neptun. Dawaj, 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 dawaj. Sedna leci. I okrążyła. Dawaj, Neptun, uda ci się. Lecisz, lecisz. Tak, tak. Uran, Neptun też, brawo! W końcu się udało! Co tu się w ogóle stało? Zastąpiłem słońce Rigelem. Temperatura 12 stopni Celsjusza. Jasność! Ile? Aha. Haumea. Ale co to kurde za obłoki? A gdybym teraz tak zastąpił Rigela jakimś innym słońcem? Kurde, trafa. A na przykład, nie wiem, ten. Co się stanie? Oj, oj, oj. Oj! Uran! Ej, Uran! Gdzieś? Pluton wystrzelił. Neptun jest jakoś. A tam? Tutaj jest Uran. Zobaczcie. Czekajcie. Planeta latająca o Alftau. No, jakoś nie widzę, żeby latała. Nie wiem, Neptun coś tam sobie radzi, ale nie wiem, czy okrąża, czy nie. Planeta okrążająca. No właśnie, Neptun nie został wywalony. Teraz zobaczymy sobie powolny. Tam nie chce mi się tego.